No i tak pana radio przyszło. Jak widać, słychać. Radio jest zrobione. Troszkę szumi, bo jest na kawałek drutu, ale grać. Grać gra. Teraz jest tak, żeby łączyć AUXa Bluetooth. Bluetooth jest fizycznie tutaj zamontowane. Żeby łączyć AUXa, tutaj mamy funkcję, która przedtem była nieaktywna, czyli naciskamy media. No i załącza się AUX. W AUXie jest Bluetooth. Teraz ja już mam w telefonie połączone. Włączę muzykę. Moment, tylko odblokuję. Połączone mamy z Bluetooth i teraz włączamy muzykę przykładowo z telefonu. Bezprzewodowo. Także mamy Bluetooth zamontowane, radio mamy zrobione. W komplecie jeszcze mamy mikrofon. Także to kompletu jest mikrofon. Ja już to radio całe wyskładam. Bluetooth jest tutaj zamontowane, z tyłu tutaj będzie takie złącze, tu się podłączy pan mikrofon, wypuścimy sobie tam gdzie trzeba, to jest 1,5 metra, także spokojnie. Także z mojej strony tyle, radio jest zrobione, AUX działa i Bluetooth działa, tyle. Włączymy jeszcze muzykę.
Mikrofonik też mamy zamontowany. Dziękuję pięknie jeszcze raz.